I słuchajcie, rady teraz wizażystki. Słuchajcie, bo to jest bardzo ważne. Zupełnie darmowa rada. No i dotarłyśmy na Tarnowskie Góry z mamą. Cześć mama. Tak się wracało ze szkoły do domu przez zaspy śnieżne. Kiedyś to były czasy. Teraz nie ma czasów. Dzień dobry, ja od rana w biegu. Gdzie to mam włożyć? Tutaj mam włożyć. Tata już na mnie czeka na dole. Mamy jechać na budowę, a ja muszę przygotować jakąś kartę pamięci, bo mi się tutaj już zapełniła całkowicie. Oczywiście kart mam bardzo dużo, ale teraz przy tym remoncie, gdzie wszystko kręcę i zbieram te materiały, no to też niczego nie usuwam i mam mnóstwo kart. Dlaczego się nie ładujesz, karto? Ja potrzebuję szybko. No, więc witam Was serdecznie we Vlogmasie numer 17. Lecę kupić kartę, nie ma co. Włosy stoją na wszystkie strony. Dzisiaj trochę chłodniej na budowie, ale podziałamy sobie fajnie. Śnieg pruszy za oknem, więc tak jakoś jest jasno, przyjemnie, świątecznie, więc będziemy sobie działać. A wieczór zapowiada się tak niespodziewanie, bardzo wyjątkowo, więc nie mogę się tego doczekać. Oby wszystko wypaliło tak, jak to sobie zaplanowałam teraz. To dopiero szyk i klasa na budowie. Patrzcie, jaka elegancja. Błyszczące, brokatowe paznokcie, ale co najważniejsze, one naprawdę, ten lakier jest tak mocny. Paznokcie są takie grube, ale wiecie, no całkiem spoko wyglądają jak na robione na szybko. I króciuteńkie, bardzo, bardzo mocne, więc będę teraz budowlańcem z klasą. No i wracamy z budowy, jedziemy na obiad do domu. Skończyłam prysznic, ale się cieszę. No jeszcze trzeba fugować, ale mozaika położona, a wysokie pomieszczenie jest, wszystko się udało, nie odpadło i jestem zadowolona. Trochę zmęczona, pokryta kurzem, ale się ogarnę i jadę z mamą na jarmark.
Ciepła zupka kalafiorowa od mamy z ryżem. <laughs> I choinka już na mnie czeka. Ale to jutro. Jutro będzie wyzwanie ubieranie choinki. Drugie danie, jajka sadzone, ziemniaczki i buraczki. Cześć, Jędrula. Bach! Cześć, Jędrulka. Cześć, Jędrulka. Dawaj brzucholek. Jest i Stefa. Cześć, Stefa. Cześć, Stefciu. Jędruś. <laughs> I po głowie mu. Dobra, szybko jedzonko. Matka się przebiera i jedzie. Kurde, co zawsze z tymi ośnieżonymi butami zrobić, nie? Pod prysznic. W 5 minut się ogarnęłam i słuchajcie, rady teraz wizażystki. Słuchajcie, bo to jest bardzo ważne. Zupełnie darmowa rada. Jeżeli wasza twarz i włosy są pokryte grubą ilością kurzu, brudu, pyłu, takiego typowo po budowie, na budowie, po budowie, wiecie o co chodzi, to nałóżcie czerwoną pomadkę, wtedy odciągacie uwagę od tego zakurzenia na twarzy. Na włosy dołóżcie lakieru do włosów, one i tak już są sztywne, więc będą trochę bardziej. Dzięki temu nie ruszą się z miejsca po nałożeniu czapki. No i wygląda to całkiem spoko. Założyłam najcieplejsze buty, jakie mam, kurtka i lecę. No i dotarłyśmy na Tarnowskie Góry z mamą. Cześć mama. Idziemy. Mama pierwszy raz na jarmarku będzie takim. Była w Warszawie w tamtym roku, ale to też był taki malutki jarmark. I teraz idziemy. I spotkamy się z moją kuzynką, więc rodzinny pobyt na jarmarku z grzanym winkiem. Może coś dobrego też zjemy, kto wie. Uratowała mnie ta czerwona pomadka, bo tak to bym była jak ten śnieg na ziemi. I już prawie jesteśmy. Się zmieniło, bo chyba w ubiegłych latach był taki duży namiot.
Chyba nie ma nic, nie?
A teraz są malutkie. Tam jakaś kolejka jeździ mało. Patrz.
Karuzela.
Karuzela. A, muzyka komercyjna. Wyłączamy się. A rękodzieło. Miotki.
Temperatura i pani doktor powiedziała, jakaś ta infekcja bakteryjna, dlatego on musiał.
I świece. Pamiętam, babcia miała Stasia takie zawsze, nie? Świeca z tego. Ten jarmark na rynku w Tarnowskich Górach jest od dzisiaj do niedzieli, więc zapraszamy Was serdecznie. Jeżeli chcecie coś kupić takiego ręcznie robionego. O, jakie bombki! Patrzcie, haftowane. O ja, śliczne. Choineczki. No, takie na drutach robione, nie? Tutaj czapeczki, sweterki.
Takie z bakaliami, chlebki. A może na jutro sobie takie dwie kromeczki chociaż weźmiemy, co? A co się tak wzruszysz, mama?
Nie, na dworze
<laughs> No się mama wzrusza.
Tak lecą, lecą.
Ale to jest piękne stanowisko. Ślicznie wszystko wygląda. Patrzcie, ile stroików. Wszystko z żywej choiny. Ale ślicznie. Tutaj mamy takie rękodzieło. Proszę, Tarnowskie Góry na bombkach. Piękne. No zobaczcie. Coś pięknego. Dzwonnica gwarkowska. Miejsca zabytków. Przepiękne. Chcesz, mamo, jechać?
Nie załapiesz się.
Nie chcesz jechać?
A ty?
Czy chcesz mi zafundować, żebym pojechała?
A tu jest chyba darmowy, bo powiedzieli karuzela darmowa.
A za darmo to nie chcę. <laughs> A te torebki, patrz, też ręcznie robione.
No, no, no. Taka jedna śnieżynka.
Ale mamy zdolnych ludzi w tych Tarnowskich Górach.
Miodek, widzisz?
Miódki i grzaniec z miodem. Ciekawe smaki są tych miodów.
No tu piesek
No, akacjowe, gryczane, lipowe.
Malinowe.
Miód z kakao jest nawet, z cynamonem, z imbirem.
A zwykły wiera kwiatowy nie ma.
Na pewno jest.
Kwiatowy tu jest, a nie, to pyłek.
To jest pyłek. Cześć Bosiu! Cześć Bosiko! Cześć kochanie, ale nie skacz, nie skacz, nie skacz! Cześć Bosiu! Cześć!
Cześć! Jaka wymalowana się.
Zobaczcie, wszystko pięknie, ręcznie szyte. To jest świetne. Tylko bez paniki tata gotuje.
To są podłużne i ten
Ekstra. Niezłe ciacho i coś tutaj fajnego. Kawy i prosecco nigdy nie odmawiam. To są naprawdę pięknie uszyte rzeczy. Zobaczcie, podwójny taki ekstra. Jest tutaj do tego miłego stanowiska. Zapraszamy, rękodzieło.
Everything glistens.
Mamy najpierw rumowy, tak na pół z mamą.
Alkohol, alkohol.
Ja, ale gdzie to jest?
A, ciepełkie.
Gorący.
Gorący.
Rumowy, będę mieć rumieńce.
Rumieńce przyda się, bo jestem blada normalnie jak ściana w studio.
The year.
Do you remember when love was around? When we were aglow, the talk of the town. When I'm sitting here drinking, I can't help but think about you, about us, as I do this time of the year.
To dajesz. Dajesz. <laughs> Można orła wyrąbać albo zrobić ładnego na śniegu. No, kusi, kusi ten śnieg. Idziemy, robimy dłuższy spacer. To cześć mama.
No, pa.
Tak się wracało ze szkoły do domu przez zaspy śnieżne. Kiedyś to były czasy. Teraz nie ma czasów. Wróciłam do domu. Zaraz muszę wskoczyć pod prysznic, bo czuję się tak pozytywnie zmęczona. Pozytywnie zmęczona, bo już dawno nie doświadczyłam czegoś takiego jak spacer w śniegu po kostki. No jakby nie było, ostatnie zimy były raczej ubogie w ten śnieg. I kurczę, fantastycznie, jeszcze taki spacer z rodzinką, ten śnieg błyszczący się jak brokat, no rewelacja, świetnie się bawiłam, fajny jarmark taki przyjemny. Jedyne, co mnie zdenerwowało, to to, że leciała wszędzie muzyka komercyjna i chciałam wam przedstawić moją rodzinę, ale no po prostu nie było jak się za bardzo odezwać, musiałam bardzo uważać na to, wszędzie no właśnie był jakiś podkład muzyczny, a dla osób, które być może nie wiedzą, ja wszystkie te piosenki, które tutaj wrzucam na vlogmasy, wszystkie filmy i tak dalej, to mam wykupioną licencję na wykorzystywanie tych utworów, bo prawa autorskie są bezlitosne, więc nawet gdzieś tam w tle lecąca muzyka może spowodować, że YouTube utnie mi zasięgi na filmie, wyłączy monetyzację i tak dalej, więc no dla mnie niezbyt korzystne i dla mojego kanału jest jednak jak gdzieś muzyka jest w tle, więc nie. Trzeba było na to uważać. Będzie jeszcze ku temu okazja, więc przedstawię Wam jeszcze, przedstawię bez obaw. Super się czuję. Mam ochotę na coś dobrego. Zastanawiam się nawet, czy jakieś gorące czekolady sobie nie zrobić bez laktozy. Albo coś sobie upichcić.
Wziąć koniecznie prysznic, bo ilość lakieru i pyłu we włosach, one aż skrzypią po prostu, więc muszę się umyć, muszę zmyć pomadkę, bo ona migruje po moich zębach niemiłosiernie. I zaraz Wam pokażę, co to za pomadka, bo pewnie będziecie pytać. Jest to ta pomadka z Maybelline, ta nowa, winylowa, bardzo, bardzo trwała. No ona dzisiaj nie jest trwała z tego względu, że ja położyłam ją na nawilżone usta. Tego się nie powinno robić po prostu, ale się śpieszyłam, 5 minut musiałam się ogarnąć i niestety non stop gdzieś na zęby mi się migrowała, więc może nawet w tym vlogmasie gdzieś tam zobaczycie szminkę na zębach, no ale to nic, mimo wszystko wyglądało to dobrze. To jest ta sama szminka, którą miałam na sobie, kiedy byłam na seansie Kevina, gdzie grała do tego seansu muzyka symfoniczna, orkiestra cała i śpiewał chór. To było świetne doświadczenie, więc pewnie będziecie pytać, dlatego o tym mówię. Co teraz? Stefania? Kalendarz? No patrzysz na mnie dosyć tak wymownie, więc chyba jakieś smaczki i otwieranie kalendarzy teraz. Ale tylko kotków. Ja sobie też pootwieram, jak będzie coś fajnego, to Wam pokażę. Kalendarz? Kalendarz. Okej? Tak. Tak. To idziemy po kalendarz. Pod choineczką mamy dwa kalendarze. Zapraszam serdecznie. Przybył jeden kot, jest i drugi. Stefania, który ten? Ten chcesz? Dzisiaj mamy, co mamy dzisiaj? 16. 16 mamy tuna. Nie wiem, czy będziesz zachwycona taką tuną. Coś dzisiaj jakoś tak niezbyt entuzjastycznie podchodzisz do tego kalendarza, Stefania. Coś się zmieniłaś, wiesz, zmieniłaś się. Może chcesz się przytulić do tego? Tak, jednak się przytulę, więc jest dobrze. Jest chyba dobrze, jest nadzieja, że będzie jedzone. Zjadam. Zjadam. Mniejsze? To nie przepadasz za tą tuną. Za duży ci kawałeczek dałam. To zrobimy mniejsze. Proszę bardzo. Mniejsze są, teraz nie mam paznokci jak na złość. Mniejsze kawałeczki są lepsze, nie? Spoczko są. Jędruś tutaj z drugiej strony. Ciamku, ciamku jest. Tu też jest jedzone. Nie? Za duży? Też dajesz radę? Dajesz radę. No i pięknie. Jędrusiek. No.
No brawo wy. Teraz ktoś by musiał to posprzątać, co? Patrz, jak tu jest. No, tu jeszcze i tu są. Tu wszystko smaczki są. No. Muszę ładnie poodkurzać. Pieski odkurzają zawsze wszystko, a kotki to tak nie za bardzo. Trzeba po nich posprzątać. Smakowało? Tak. To dobrze. Ach, prysznic to jest to, czego potrzebowałam. Czuję na swoich nogach, że było dzisiaj sporo roboty, ale tak jak już wspominałam, taka pozytywnie zmęczona się czuję, więc kocyk przyciąga, mam mandarynki, będzie jedzone, <laughs> będzie jedzone. I zabieram się szybciej za montaż vlogmasa z nadzieją, że nie zasnę, że dzisiaj wszystko zrobię, zmontuję, jeszcze wrzucę na YouTube, bo bardzo często jest tak, że montuję tak długo, że rano po przebudzeniu nastawiam sobie budzik tam na 7 rano, czasem wcześniej, a montuję na przykład do 2, <laughs> więc wiecie, to... Wstaję, wrzucam dopiero wtedy, sprawdzam, czy wszystko jest ok, robię miniaturkę i publikuję. Dlatego ostatnie vlogmasy były troszkę później, tak bliżej 9, bo trochę to czasu zajmuje, a dzisiaj mam nadzieję, że po prostu wszystko uda mi się zrobić i pójdę absolutnie spokojna spać. I samo się to nawet doda rano. Rano będę miała sporo pracy, bo chcę skorzystać z tego, że będzie jasno, <laughs> będzie dzień, na budowę nie jadę. I jeszcze coś porobić, posprzątać, może uda mi się coś nakręcić też na klasykę, ale nie wiem, no tego już nie będę planować. Najważniejsze, żeby w ogóle pójść spać, bo dzisiaj tego potrzebuję, ale naprawdę ten dzień mogę podsumować jako bardzo, bardzo udany, taki owocny, radosny, więc mam nadzieję, że wasz dzień był również bardzo miły i że jesteście zdrowi. Jeżeli oglądacie mnie chorując, leżąc w łóżku, to ja wam życzę z całego serca dużo zdrowia. Wracajcie do zdrowia, bo święta tuż, tuż, więc raz, dwa, trzy, okej, zdrowiejemy i radujemy się z tego fajnego czasu świątecznego. Dobra, już nawet mnie ręka boli od trzymania aparatu, no. <laughs> Bardzo wam dziękuję za oglądanie. No i do jutra. Jeszcze sporo vlogmasów przed nami.